Cześć, tu Gmerus z HDTVpolska. Dzisiaj na warsztat bierzemy Hisense E8Q, jeden z najtańszych telewizorów mini LED z 2025 roku, który na papierze wygląda aż zbyt dobrze. Słuchajcie, 220 stref, 144 Hz, pełny pakiet dla graczy, bardzo solidna jasność HDR i cena około 4000 zł za 65 cali. Jak zawsze, żadnej teorii z ulotek. Mamy tu nasze pomiary obrazu, pełne testy HDR i input lag. Za chwilę zobaczycie, jak ten telewizor radzi sobie naprawdę. Zaczynajmy.
Wszystkie urządzenia testujemy w laboratorium HDTVpolska, korzystając ze specjalistycznego sprzętu pomiarowego o wartości ponad 100 tysięcy złotych. Sprawdzamy rzeczywiste parametry obrazu i dźwięku, dzięki czemu masz pewność, że wyniki i opinie w tym materiale pochodzą z faktycznych pomiarów, a nie z ulotek czy przypadkowych źródeł w sieci.
Z zewnątrz Hisense E8Q nie próbuje niczego udziwniać. Metalowa ramka, klasyczna bryła i centralne nóżki. Prosto, ale solidnie. Co prawda tył jest plastikowy, ale w tej klasie cenowej to całkowita norma. I tutaj mała ciekawostka. Z tyłu znajdziemy bowiem subwoofer, co w średniej półce praktycznie się nie zdarza. Całość sprawia wrażenie stabilnej konstrukcji, a telewizor wygląda w salonie schludnie. E8Q ma łącznie 4 HDMI, z czego 2 to HDMI 2.1 z obsługą 4K 144 Hz i eARC. To wystarczy do konsoli i PC, choć szkoda, że nie ma 4 portów HDMI 2.1 jak w droższym U78Q Pro. Na plus analogowe wejścia, słuchawki i AV, co dziś jest coraz rzadsze.
I tu od razu ważna rzecz. Jeśli planujesz kilka nowoczesnych urządzeń, dwa HDMI 2.1 mogą być ograniczeniem, ale jeżeli podłączasz głównie konsolę i soundbar, ten zestaw w zupełności Ci wystarczy.
Panel to klasyczne VA z filtrem PFS LED, nazywany marketingowo QLED. Pokrycie DCI-P3 na poziomie 94% to dobry wynik dla materiałów filmowych 4K Ultra HD z HDR. Najważniejsze jednak są strefy wygaszania. 220 w wersji, którą omawiamy, czyli 65 cali, 240 w 75 calach, 160 w 55 calach i 128 w 50 calach. W tej cenie 220 stref to naprawdę mocna liczba. Mini LED w E8Q nie jest tak zaawansowany jak w wyższych modelach, ale i tak daje dużą poprawę kontrastu względem klasycznych LCD. Fabrycznie tryb Filmmaker Mode wypada przyzwoicie. Delta E poniżej 3 znaczy, że błędy są na granicy widoczności. Po kalibracji telewizor schodzi do średniej 0,9, czyli bardzo blisko ideału. Jak na sprzęt poniżej 4000 to naprawdę świetny wynik.
Najważniejsze, Filmmaker Mode jest tu naprawdę użyteczny. Jeśli nie chcecie bawić się w korekty, włączacie, oglądacie i macie obraz zgodny z zamysłem twórców.
Po kolorach czas na czerń i kontrast, bo to one decydują, czy obraz ma kinową głębię, czy wygląda płasko. Nasze pomiary pokazują, że Hisense E8Q oferuje naprawdę solidną czerń, choć wynik zależy od sceny. W idealnych warunkach potrafi przygasić ekran praktycznie do absolutnej czerni. Wartości idą w setki tysięcy, a momentami nawet w okolice kilku milionów do jednego. Przy scenach z dużą liczbą jasnych, drobnych detali widać już ograniczenia mini LED. Algorytm często lekko przygasza całość albo delikatnie rozświetla okolice punktów. W praktyce to jednak rozsądny kompromis.
Dla większości widzów ważniejsze jest to, że ogólny poziom czerni jest bardzo dobry i nie ma efektu świecącej szarości, co w tej cenie naprawdę wyróżnia E8Q. W testach i pomiarach efektu HDR telewizor osiągnął około 770 nitów na planszy L20 i około 600 nitów w typowych scenach filmowych. W praktyce HDR jest jasny, dynamiczny i zdecydowanie powyżej przeciętnej w tej cenie. Duże pola światła wyglądają mocno, a efekt HDR jest wyraźnie zauważalny.
To nie jest może poziom flagowych OLED czy najdroższych mini LED, ale za te pieniądze HDR w E8Q naprawdę robi robotę.
Panel 144 Hz zapewnia dobrą ostrość ruchu. W teście UFO rozmycie było niewielkie, a obraz stabilny. BFI, czyli wstawianie czarnych klatek mające na celu poprawę ostrości ruchu, jest dostępne, no ale jak w większości telewizorów powoduje duże migotanie i podwojenia konturów, więc raczej nie polecamy. Input lag w trybie 4K 120 Hz wynosi około 8-9 milisekund, co jest świetnym wynikiem. E8Q obsługuje 4K 120 Hz, 4K 144 Hz, VRR, ALLM, FreeSync Premium oraz G-Sync oraz tryb PC 240 Hz Full HD. Dolby Vision Gaming działa, ale input lag rośnie o około 10-15 milisekund, jest to jednak nadal grywalnie. Jedyną bolączką E8Q pozostaje niestety nie do końca poprawna implementacja formatu HGiG. Jak w każdym telewizorze Hisense domyślnie włączone jest dynamiczne mapowanie tonów, co uniemożliwia konfigurację HGiG bezpośrednio w menu konsoli. Ostatecznie pozostaje ręczna regulacja. W takim wypadku rekomendujemy ustawienie jasności w okolicach 700-800 nitów.
Pod kątem gier, jak na okolice 4000 zł, to jest absolutna czołówka, zwłaszcza dla PC. Jedynie HGiG i liczba HDMI 2.1 mogą niektórych ograniczać.
System Smart TV VIDAA w tym modelu działa szybko i stabilnie. Aplikacje startują bez zacięć, interfejs jest prosty i przejrzysty. Jest AirPlay, polski asystent głosowy, najważniejsze serwisy VOD takie jak Netflix, HBO Max, Disney Plus czy Sky Showtime. Wbudowany subwoofer robi różnicę. Jak na telewizor 2.1 w tej półce, E8Q gra zaskakująco dobrze. Do filmów, newsów czy sportu całkowicie wystarczy. Atmos też jest obsługiwany.
Podsumowując, Hisense E8Q to telewizor, który realnie wyprzedza swoją cenę. Tak, bardzo dobra czerń, przyjemna jasność HDR, niski input lag, obsługa 144 Hz i tryb PC 244 Hz. To wszystko składa się na jeden z najlepszych wyborów 65 cali poniżej 4000 zł w 2025 roku. Czy ma wady? Oczywiście, na przykład tylko 2 HDMI 2.1 i brak pełnego HGiG, ale cała reszta w tej cenie praktycznie bezkonkurencyjna. Jeśli szukacie dużego telewizora do filmów, seriali, sportu i grania, E8Q to model, który naprawdę warto brać pod uwagę. Dzięki za oglądanie. Zostawcie suba, bo już niedługo duże testy kolejnych telewizorów. Do zobaczenia, cześć!